Siemanko, witamy, witam Was w kolejnym odcinku z Farminga. W dzisiejszym odcinku na Woli Brudnowskiej i w dzisiejszym odcinku będziemy rozwozić sobie wapno na pola. Już tylko sprawdzę, czy się nagrywa, na pewno. Tak, nagrywa się, dobrze. Dzisiaj będzie z nami Michał, tylko że aktualnie ma Z W i zaraz po prostu wróci na serwer, ale mi tutaj przywiózł swoją sześćdziesiątką, tu widzicie, w ostatnim odcinku był nowy nabytek, przywiózł mi właśnie kosa i ja sobie na swoich polach rozrzucę. Rozrzucę trzydziestką, ponieważ tutaj mamy nowy nabytek, Zetor pięć tysięcy dwieście jedenaście. Kupiłem go poza odcinkiem, <clears throat> tak się on prezentuje. Jest trochę taki duży do tego kosa, więc yy, powozimy sobie tamtym. Pokażę wam go. Odpaliło? Nie, nie odpaliło. <laughs> No, tak się on prezentuje właśnie. Mm, no, trochę słabo widać, bo w cieniu, trochę odjadę na słońce. No, tak to wygląda. No, taki mały Zetor, pięćdziesiąt konia, pięćdziesiąt koni, pięćdziesiąt jeden chyba dokładnie. O, koguta ma, światła ma, <laughs> taki tam ten. No i właśnie mapę w sumie schowam. Także mówiąc, zaraz mnie dołączy, a my tymczasem zajmiemy się robotą, czyli mówię wapnem. Michał ma właśnie kosa, którym może rozrzucać, więc rozrzucimy sobie to tak jakby kosem. Pierwsze pole, myślę, że tutaj sto siedemdziesiąt cztery. O, w poprzednim odcinku wywoziliśmy na... O, ładnie rozrzuca. No, właśnie w poprzednim odcinku Michał kupił swój ciągnik, no i właśnie teraz ja kupiłem. No i zaczynam pracę pożniwne. U mnie akurat się wyszło tak, że muszę mieć wapno na polach, więc rozrzucam, mówię, wapno. Dawka trzysta litrów na hektar, może być dawka. No, także sobie będziemy rozrzucać elegancko. Mówię, Michał później dołączy, też tam jakieś prace polowe będzie robił, uprawę czy coś takiego. Więc lecimy. No, trzydziestka jeszcze sprawna, jeszcze pracuje. O jeny, tu są te krzaki. Oj, oj, o, no, przejechałem. Dobra. Teraz następny. Oj, mijaka zrobiłem. A to później muszę tam zawrócić i poprawić. No, no, akurat to idzie dosyć szybko. Bo szerokie, sześć metrów chyba, albo osiem nawet, ale chyba sześć, no z tego co kojarzę. Tego mijaka zaraz tam poprawię.
No, już jestem. <clears throat> Tam musiałem mieć ze dwóch szybkie. Yy, dobra, tu se dalej rozrzucamy. Oj, trochę w pole wjechałem. <clears throat> Nie zauważyłem. Bardzo mało schodzi. Tak, teraz tak widzę tego nawozu, no niby te trzysta litrów na hektar, ale jakoś tak mi się wydaje, że trochę mniej tego ubywa. No to na więcej starczy. Właśnie kupujemy nową paletę, żeby było. No nie łapię tego przejazdu. Myślałem, że ten jest mi jak to. <clears throat> Jeszcze muszę poprawić. Zresztą taki cienki. No dobra, trudno. Zostawmy ten. Jedziemy na następne pole. <clears throat> Teraz może pole po pszenicy. Łąką tu na skróty pojedziemy, żeby <clears throat> szybciej było. I zaczynam drugie pole. No, znowu do samego brzegu nie dorzucę, widzę.
Halo? Witam serdecznie.
No, witamy, witamy Michała.
Przepraszam, ale musiałem ważną rzecz zrobić, dlatego nie mogłem uczestniczyć w odcinku od początku.
No, tam coś będziesz robił, tak? Jakieś prace polowe?
Tak, uprawę chyba zacznę pola.
No, synchronizacja, także przerwa. No, ja drugie pole właśnie rozrzucam. O.
O, no to dobrze. Fajnie.
Nie wiem, jak tam może być z pingiem, bo wcześniej było dobre, ale różnie to bywa.
Raczej powinno być dobrze.
Okej.
Aha, na tym dalszym polu robisz, okej.
Okay. E, tak, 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 tutaj.
Kosik działa? Sprawuje się dobrze?
E, tak, tak, działa. A ile ma metrów? Wiesz tam może?
Zaraz, zaraz ci powiem.
Bo ci powiem, że fa fajną ma szerokość, taką nie za dużą, ale też...
sześć metrów.
A, to dobrze mówiłem.
Tak, no nie za duży, taki mały, wszystko zrobi.
No, no. No, u mnie akurat w tym sezonie jest tak, że wszystkie pola mam do wapnowania, więc trochę tej roboty jest, ale chyba nie wszystko na odcinku, bo ile to nam trwa? Poczekaj, zobaczę. No, siedem minut prawie, no to myślę, że jeszcze jedno, o jeden, dwa pola, kolejny mijak. Może wszystkie się obskoczy.
No, u mnie na szczęście tylko dwa pola.
<laughs> No. A ci powiem, niby jest trzysta kilo na hektar, czy tam trzysta litrów na hektar, ale mi dopiero ubyło cztery, nie, siedemdziesiąt. No jedź, jedź. siedemdziesiąt ileś, czy tam osiemdziesiąt, a... O, ja nie włączyłem. A już robię drugie pole, nie? Czy te osiemdziesiąt, zero osiemdziesiąt hektara będzie niedługo, zero osiem.
O, no to dobrze. No, no to dużo nie bierze.
Ale oszczędność na lata.
Tak. No teraz jak nawieziemy, to chyba tam dwa czy trzy sezony jest spokoju.
No, trzy, trzy. Powapnie chyba trzy są. No i widzicie, trzydziestka daje radę.
No, trzydziestka uniwersalny ciągnik.
No, u Michała już nie ma trzydziestki, bo sprzedał w poprzednim odcinku. Teraz ma sześćdziesiątkę. Elegancko.
Kto nie widział, koniecznie musi nadrobić.
No, tak, tak, wiadomo. No, dobra, teraz jadę tam obok ciebie te pole obsiać, bo skończyłem już to drugie. Tu na skróty, jak zawsze, przez łąkę.
No, u mnie już w trzydzieści trzy przecinek cztery motogodziny. Robi, robi, mam robotę. O, ty widzę tutaj uprawiasz.
Tak, tutaj uprawiam.
Okej, okej.
Bo tamte dwa pola jednak mam do, na, do wapna, więc przepraszam na chwilę.
O, o, nabytek. Dobra, dobra. No, nagrywamy to właśnie w święta, to też tak różne rzeczy są do zrobienia jeszcze. Więc wybaczcie. No, ja tutaj sobie jadę na y, tutaj moje pole, osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt dwa, dokładnie tak. No i jedziemy. Kolejne pole. A tutaj Michała areały. No, Michał ma, jak już y, mówiłem, on ma trzy pola, tutaj te dwa po mojej lewej oraz tamto, co teraz jeździł. Y, no i y, no i tamto, więc <laughs> ale za to no ma większe, widać już teraz. Znaczy no mam podobny areał łącznie, ale mam bardziej rozbity na pola. Dobra.
Dobrze jestem, przepraszam.
Spoko, spoko. Właśnie mówiłem, że nagrywam to święta, to dużo różnych rzeczy wypada.
Tak, zgadza się. Wszyscy w domu, także
No.
powiem ci, sześćdziesiątka jak na razie bardzo dobrze się sprawuje.
To dobrze, to dobrze.
Bardzo mi się podoba. No i ten agregacik, który kupiłem, nie wiem, czy tam mówiłeś, ale
O. No, yy, nie mówiłem. No, Michał jeszcze agregat kupił. Ta talerzówka taka.
no, funduszy trochę zostało.
Ta talerzówka troszeczkę taka. No nie najlepsza była. <laughs>
No nie, bo mały metraż i jeszcze wolno praca tak szła, więc
No, a teraz ma właśnie agregat. Mm.
praca przyspieszyła się dwukrotnie.
Jeszcze tu zrobiłem mijaka, no nie. Jeszcze muszę wrócić tutaj. Z tej strony.
Wapna mówi, że ci wystarczy.
No spokojnie, mam siedemdziesiąt procent jeszcze.
O, no to dobrze. Oszczędny ten kos.
No, wiadomo.
A tam widzę, la rakieta.
Ta. Żółta strzała.
No ja tutaj tak to jakoś krzywo obsiałem. No tu mijak. Ta, tu mijak taki był. Dobra, jadę na drugą, na drugi koniec, bo tam zostawiłem taki mały paseczek.
Okej.
Jedno koło się, a nie, dwa koła się ubrudziły, a dwa nie.
Mhm.
W tym yy, wapnie. Dobra. Ja jadę jeszcze na jedno pole, albo nawet wszystkie zrobię. Zobaczymy jak z czasem. Teraz jadę na dwieście drugie. Tak, dobrze mówię numer? Tak, nie, dwusetny, przepraszam. Jeszcze tych liczb nie kojarzę, bo dopiero no, kończymy pierwszy sezon tak naprawdę, no. Dopiero pracę pożniwna zaczynamy. Dobra, tu skręcamy. I tutaj nasze kolejne pole. O, tam sąsiadowi rzuciłem w pole też. Ojdź.
Sąsiad się może ucieszy.
No, darmowe wapno. To mówię, że tam dobrze ci robota idzie, bo mi szybko idzie też.
Tak, tak, mi też. Też wiadomo, no mnie nie było chwilę i jestem w tyle z robotą, ale tylko mam jedno pole do...
To dobrze. No, w sensie ty i tak czekasz, czekasz za nawozem i tak. Znaczy za rozsiewaczem, bo też musisz yy, nawieść.
No, tak, muszę zwapnować te dwa pola koło gospodarstwa.
No, tak, tak. No ja już praktycznie w połowie tego drugiego pola, więc błyskawicznie to idzie. Dobry rozsiewacz ci powiem masz. <laughs>
A dziękuję, dziękuję. Stary, ale jary, przerobiony od konnego, dorobiony dyszelik, elegancko.
Jakiś patyk. A nie ty.
No, zardzewiały.
No. A no ta, ta.
Zardzewiały metal. Zresztą, kto tam wie, co to jest. Ważne, że działa.
No, to, no najważniejsze.
I ja teraz ostatni przejazd zrobię. Znaczy, no teraz zacząłem.
Dobrze. Jeszcze tam na to pole trzy jedziesz.
Yy, tak, no pojadę, bo szybko to idzie, to zrobimy na odcinku. O, dobra. I jadę już na ostatnie pole.
Dobra, dobrze. No ja już połowę pola mam za sobą tak naprawdę.
To dobrze, to dobrze. No, a raczej się szybciej wyrobisz, bo chociaż w sumie teraz to jedno pole to tam będzie moment.
A,
O, pięćdziesiąt pięć procent, także no.
mało wiesz.
No mało. Ale mówię, na la-, będzie starczał na dłużej. Muszę worek pod oborę, znaczy pod, pod stodo-, w stodołę schować, żeby nie napadało na niego. <laughs> Będzie przez lata służył. A tu jadą samochody. Kurka. Dobra. Tutaj przez te krzaki. Krzywo, prosto. I jedziemy. Ostatnie pole. No to tak raczej szybko, bo to...
No tam zero przecinek czterdzieści hektara, jak dobrze pamiętam, to
Tak. <laughs> Bez różnicy.
szybko idzie.
No. Tu światło muszę włączyć, bo tu ciemno. Cień taki pod tym lasem, że nic nie widać. Masakra. <laughs> A jakiś klimat to też daje.
No.
Takie cienie.
Dużo tak realności daje.
No tak, tak.
No, a propos cieni jeszcze wrócę do Zetora właśnie, bo też mówiłem, że właśnie kupiłem. Plusem jest to, że on właśnie już tak jakby współpracuje z tymi cieniami, przez to w cieniu on normalnie tak jakby jest taki przyciemniony, a nie jak trzydziestka, że czy na słońcu, czy w cieniu wygląda tak samo, taki samą jasność ma. Co nieraz już było widać.
No właśnie, i to tak, tak, na przykład moja sześćdziesiątka też.
Na przykład zaraz to będzie... O, właśnie, jest, jadę w cieniu, a <laughs> świeci się jakby na słońcu stała.
Tak ma, że już.
No, ale mówię, teraz już, yy, teraz już Zetor będzie więcej robił. W sensie, no, trzydziestka, jak widzicie, też jakieś prace polowe wykonuje, no ale uprawa, siew to już raczej yy, yy, Zetor. Żeby nie pomylić marek, bo...
Tak.
<laughs>
No.
A ja jeszcze chyba dwa przejazdy, tak myślę na oko. O, dwa i trochę myślę. Dwa takie szerokie i tam taki mały zostanie chyba.
No mi właśnie, ja właśnie ostatni przejazd robię, więc
O, to dam ci jeszcze oddam tą yy, przyczepę. Znaczy, o Jezus, rozsiewacz.
dobrze.
Dobra. No, tak jeszcze trochę nawet, nie jeden przejazd. Tutaj, no, przy tych, przy tym lesie tak został tam kawałek taki. Tam jest szersze pole niż na początku.
Mhm.
Dobra. I ja tutaj już kończę powoli.
No ja właśnie skończyłem, wracam na gospodarstwo.
No ja właśnie ten klin jeszcze. I cyk. Dobra, ja skończyłem, także też już jadę do ciebie tam oddać. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Tu przez łąkę, tą umowną.
Dobra.
Kurde, mi się paliwo kończy, muszę zatankować, jak będę na gospodarstwie u siebie.
No. No, no trzydziestka za dużego zbiornika tam nie ma.
Tylko paliwa bierze. No, ale też bierze, no. Już, już drugi raz chyba tankuję, tak jakby podczas całej gry. A...
Chyba tak, bo,
Tak, tak, jakoś tak było.
bo ja raz już tankowałem też, to równo tankowaliśmy.
Masz, pra masz prawie, o, widzę, tam jedzie. Masz prawie połowę, czterdzieści pięć procent.
O, no to dziękuję bardzo.
Spoko, spoko. A gdzie ci odstawić?
E, możesz tutaj nawet przy bramie, bo i tak będę go używał od razu.
A, to zaraz ci tu odstawię.
A, już słyszę te dwa cylindry.
<laughs> No, dobra. Tu ci wjadę elegancko. O, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
O kurde, myju, myju, widzę. Tu ci, tu ci go pod domem zostawię.
Tak, bo to trzeba.
<laughs>
Dobra.
Dobra. No to myślę, że będziemy kończyć ten odcinek.
O, dzięki bardzo.
No, no, dzięki, spoko. Yy, także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Kolejne jakieś prace polowe, yy, najprawdopodobniej jakaś uprawa albo siewy już. Zobaczymy. Także do następnych odcinków. Na razie, cześć, cześć.
Cześć.